Cześć, witaj. Wiesz, nakręcam ten filmik, żeby Tobie powiedzieć, że jesteś kimś wyjątkowym i masz coś w sobie, czego nie ma żaden inny człowiek na świecie. I wiesz, ten świat byłby piękniejszy, gdybyś to z siebie, to właśnie co w tobie jest, dał innym, żeby się tym podzielił. Wtedy może zainspirujesz innych ludzi, by poszli twoją drogą i by również podzielili się tym, co w nich najlepsze. Dlatego jeszcze raz powtarzam Tobie, że jesteś kimś wyjątkowym i pozdrawiam Ciebie. Pozdrawiam Ciebie serdecznie i życzę moc, energii, szczęścia, żeby nigdy Ciebie nie opuszczało to szczęście. Do zobaczenia.